Witam wszystkich! Dzisiaj gramy czwarty odcinek z Murder Mystery. Okay, jesteśmy niewinni. Dzisiaj tym razem bez Rajwa. Rajfa. To jest gościówka, której w ogóle nie ufam. Ja nikomu tu nie ufam, bo jesteśmy niewinni. Ona jest morderczynią, jakby... Morderca? To ona nie była. Wiesz, morderca jest na dworze. Co by było dosyć jakby jasne. To była ona. Tu jest morderca? Tak, tu jest morderca. Ona mnie goni ciągle. Na szeryfa. No dobra, to nie wiem. O, wygraliśmy. Więc teraz yy, lecimy dalej. Idziemy głosować na mapkę, która będzie, jaka będzie to bank dwa. Może być bank dwa. To była nawet fajna mapka. Tu, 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 tu. Czekajcie. Mm. Ha, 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 widzowie. Wpadajcie na mój główny kanał Simbrella. Tam, tam, tam musimy trochę zwiększyć zasięgi. Znaczy zwiększyć. To jest mniej. Subskrybujcie też ten kanał. I znowu jesteśmy niewinni. Subskrybujcie tamten ten i tamten. Bo na tamtym dobijamy czterysta subskrybentów, a tu dziesięć. Więc mam nadzieję, że się uda. Chcemy... Nie wiem, jak to jest, czy to jest Biolab? Ja nigdy nie grałem na tej mapie chyba. A nie, ja znam tą mapę.
Masakra. Dobra. Kto tu jest? Kto jest mordercą w ogóle? Ja nie widziałam tej gościówy za bardzo tak. Czy to jest to, co jest w węcie? Węcie? Nie, to nie jest to. To jest chyba ta. To, ale mam... Nie wszyscy mają straszne lagi. O. Może to ja mam lagi, albo oni mają. Nie wiem. Nie. Ona na pewno. Mi się wydaje, że to jest na pewno ona. Mar... Mariolen. Mariolen sto dwadzieścia trzy. Versus jeden. Coś tam. I teraz oni dwóch... Oni są... Boje w węcie tylko. I ona ma pistolet chyba. Gdzie oni są w ogóle? Dziwnie wygląda strasznie. Jak chcecie więcej odcinków, nie tylko z Murder Mystery. Ostatnio był odcinek z Hide and Seeka, który wam się dosyć spodobał. Oczywiście to nie koniec innych serii. Lecimy dalej z Murder Mystery. Natural Disaster też niedługo będzie kolejny odcinek. Co tu się dzieje? Jakby tak nie do końca kumam, co oni robią. A, aha. Czyli ona ich... Dobra, noob ucieka. A, bo ona jest... Czemu oni ze sobą ciągle łażą? Jakby... Ja rozumiem, no ona ma pistolet. Czy, który, kto ma pistolet? On czy ona? Chyba ona ma. A nie, pistolet przecież... Nie. Pistolet przecież gdzieś leży. Nie wiem gdzie. Bo widziałem chyba, jak zabiła szeryfa. Nie wiem, gdzie jest pistolet szeryfa. Nie wiem, jak mówiłem. Nie zabiła nuba. No zabiła. Okej. Nareszcie. Możemy lecieć z kolejną mapką. Z kolejną rundką. Hmm. Co ona pisze? Dobra, nie rozumiem. Mansion. Dawajcie na mansion. Men. No mansion, ludzie. Ludzie, mansion. Niech będzie factory, no. Chciałem mansion. Chociaż abym był mordercą. To jest ważne.
No i znowu niewinny, widzowie. Dzisiaj będzie nudny odcinek. Coś tak mi się wydaje, że może być ten odcinek nudny. Nie. Wyłazimy. Nie, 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 nie wyłazimy. Nie wyłazimy. Ja zostaję cały czas w kanalizacji, widzowie. Tą rundkę czekamy. Słyszę, że, się, że ktoś tam stoi. W ogóle to ten clown. Dobra, ja tu se stanę. I widzę dwie strony. Okej. Ona jest chyba, morderca jest chyba na dworze. Nie, nie wiem, co z szeryfem. Ciągle błyszę. Na pewno, nie wiem. Wątpię, że przybiegnie tam, gdzie jest clown. Bardziej myślę, że przybiegnie z dworu. Tylko... Hmm. Na razie idziemy tu pozbierać. I nie wiem, czy by już nie szukać pistoletu, ale... Wiedziałem, morderca jest za mną. No i zabił mnie, morderca głupi. I zabił mnie. To była ona. Czyli jednak przyszła z, z, z drugiej strony. Okej. Czyli, ale wiedziała, że ktoś będzie, będzie siedział. Chciała wiedzieć. Bo jak inaczej, nie? Jakby... Dobra. Po prostu szukała mnie, tak? Mama, co? House. House. Znaczy każda mapa z tych może być. No dobra, bank. Nie, ban bank też nie było. Każda może być. Nawet hotel może być, ale fajnie by było dom. Też bym się cieszył. Ale nie mam powodu do cieszenia się. Dobra. Będzie. Co tam miało być jeszcze? Trzecie? A, hotel. Okej. To jednak nie będzie nudny odcinek. To jednak nie będzie nudny odcinek. Jesteśmy pierwszy. To pierwszy raz morderca.
Dobra. Pierwsza osoba zabita. Co oni tak stoją? Dobra. Spadamy szybem na dół. Ja się boję mordercy. To nie tak wcale, że ja jestem mordercą. Wątpię, że oni wy... Dobra. Kurczę, no nie. Ajajaj. No niestety. No niestety. Zabiła mnie, no ale... No ale kurczę, no. Chciałem, chciałem. Ale nie mogłem. Mil base, mil base. Mil base, mil base, mil base, mil base. Dobra, więc lecimy. Nie wiem, to chyba będzie ostat-, ostatnia rundka już na dzisiaj. No więc kim będziemy w ostatniej rundzie? Okej, będziemy niewinnym. Jaki mam plan na niewinnego? Taki mam plan, żeby się schować. No poważnie, ja mam plan się po prostu schować. Tutaj za beczkami i... Nie no, żartuję, kurczę. Żartuję, żartuję, nie, nie będziemy się nudzić. Tego gościła mi śmierdziała. Zamkniemy sobie bramę, tak na wszelki. Żeby na, na wszelki nikt nie mógł tamtędy wejść. Bardzo często mordercy wychodzą na dwór. To mega często.
Więc nie wiem, po co ja wyszedłem na dwór. No, żeby pozbierać, bo tutaj... O Jezus. Tu mordercą może być każdy. Tu może być serio mordercą. Nie no, tu jest morderca gdzieś. Mm, tu jest gdzieś morderca. No, to świetnie. Coś tak śmierdziało mi trochę. Noob wyszedł, no i teraz rozwałka. Szeryfa zabił. Dobra, my widzowie będziemy kończyć, więc to było na tyle. Do zobaczenia.